Dzień dobry, świry z Netflixa. Witam was wszystkich, z tej strony Jack Samurai. Powiem wam, panie i panowie, to jest po prostu odjazdowe. Warto było jednak czekać tyle czasu, aby zobaczyć, czy w końcu uda się tego pierdzielonego Horde Prime'a pokonać. Naprawdę. Piąty sezon She-Ry to jest jedna z najlepszych rzeczy, które obejrzałem w tym roku, nie licząc Glitchtecha i innych produkcji. Zapraszam więc na krótką recenzję sezonu piątego She-Ra i Księżniczki Mocy. Zacznijmy od tego, że od razu dostajemy wszyscy akcję po pysku. Horde Prime najeżdża Eternię w celu opanowania całego wszechświata i tylko Adora będzie mogła go jakoś powstrzymać. Poza tym sezon piąty jest też pełen niespodzianek, ponieważ dowiadujemy się więcej na temat przeszłości naszej bohaterki oraz największego wroga, nie tylko jej, ale wszystkich wcieleń She-Ry, jakie kiedykolwiek powstały. Ale najważniejszą rzeczą w She-Rze i Księżniczkach Mocy w piątym sezonie jest to, że większość postaci, które występują w nim, dostały naprawdę dobrze wyeksponowany czas antenowy. Majka, ojciec Glimmer, Shadow Weaver, nawet kurde Swiftwind dostali nawet wątki, które naprawdę potrafią widza zainteresować. Tutaj nie ma miejsca na nudę, każda postać tutaj ma coś do powiedzenia. Wszędzie, w tym całym rozgardiaszu, chaosie, wojnie, która rozegrała się w Eterni. To po prostu jest niesamowite. Tak, nadal się tym jaram, ponieważ niedawno obejrzałem to wszystko, ale powiem wam szczerze, długo nie widziałem czegoś tak pieczołowicie zrobionego od czasów Avengersów i koniec gry. Bracia Russo zrobili naprawdę świetny film. Natomiast twórca She-Ry jest po prostu pierdzielonym geniuszem, jeżeli chodzi o budowanie całego tego klimatu. Gościu, jesteś po prostu kozakiem. Ale dobra, omówimy jeszcze kilka innych rzeczy. Oczywiście nie będę tutaj podkreślał związków, wiecie jakich. Dobra, po prostu nie bójmy się tego powiedzieć. Yy, tych samych płci, ale to już jest nieistotne. Zresztą ja wypowiadałem się na ten temat w pierwszej mojej ocenie całej She-Ry od sezonu pierwszego do czwartego, także zapraszam was na prawą stronę ekranu, będzie tam karta z playlistą. Więc umówmy, co jeszcze takiego jest świetnie zrobionego. Jak mówiłem, wszystko rozkręcało się tutaj powoli, ale efekt kulminacyjny w sezonie piątym jest po prostu niesamowity. Nie dość, że dostajemy wygląd nowej She-Ry, która wygląda już o wiele bardziej jak sam oryginał. Oryginalna She-Ra niestety nie wyglądała zbyt zachęcająco, bo powiedzmy szczerze, pierwsza She-Ra była tylko po to, aby sprzedać zabawki. Ale dzięki temu nie mielibyśmy tej She-Ry, którą mamy obecnie. Co z kolei obraca się na wielki sukces Netflixa, jak i samego twórcy serialu. Jeżeli chodzi o naszego drogiego Horde Prime, no to jest obraz takiego typowego despoty, którego racja jest najważniejsza i nie liczy się z nikimkolwiek, ani czymkolwiek. No ale cóż, czego można się spodziewać po gościu, który ma tak wysokie ego, że musiał stworzyć armię swoich własnych klonów? Halo, Palpatine! Ktoś ci podpieprzył pomysł! Lucasfilm! Gdzie są prawa autorskie? Oczywiście mamy tutaj też wątek przemiany, ponieważ jednak Catra wykazywała pewną dozę do zmiany, jednak tu w tym ostatnim, najważniejszym momencie podejmuje bardzo dobrą decyzję. Oczywiście jest tutaj też wiele rozpaczy, bólu, płaczu. W tym wszystkim najlepsze jest to, że nie za każdym razem wygrywało dobro. Bo ludzie, ja rozumiem, że to jest animacja, baja, ale ile można wciskać ludziom kit, że dobro zawsze zwycięża? Ja poza tym powiedziałem, ja za bardzo dobrych charakterów nie lubię. Wiecie dlaczego? Bo są sztywne, sztampowe. A tu? A tu tego nie ma. Tu jest wyjątkowe. Tutaj prawie każda postać jest inna. Ma swoją osobowość, moralny kodeks, marzenia. Tutaj nikt nie jest bezpłciowy. To jest coś wspaniałego. Gość odwalił kawał dobrej roboty. Możecie napisać mi dokładniej w komentarzu twórcę She-Ry, bo tak nie do końca mogłem sobie przypomnieć. Ale w każdym razie próbuję wam po prostu tego nie spoilerować. Polecam wam, nawet jeżeli nie lubicie tak jaskrawych kolorów, kreska może się wam nie spodobać, ale dla samej fabuły obejrzyjcie calusieńką She-Rę. Poza tym przemiana postaci też bardzo mi się podobała. Między innymi Entrapty, no i Skorpii. Wcześniej Entrapta była po prostu uznawana za taką słodką, ale za to troszeczkę walniętą na mózg szajbuskę, która ma bzika na punkcie technologii i wcześniej dołączyła do Hordy. A Skorpia, no cóż, była wcześniej w Hordzie, ale odkryła swoje moce i teraz, wedle mojej opinii, stała się jedną z najsilniejszych księżniczek, jakie kiedykolwiek były w tej serii. I to naprawdę się chwali. Tutaj pokazane było tutaj wszystko.
Cała ta zmiana bohaterów, ich osobowości, troszkę poglądów, no i szerokie zrozumienie przyjaźni. Wiem, <laughs> zupełnie nie gadam, jakby to było o My Little Pony. No ale no, o tym między innymi jest serial. Ale tu najważniejsza jest więź między nie tyle co księżniczkami, co przyjaciółmi najbliższych tobie osób, ludzi, których kochasz. No, bo głównie o tym mówi cała She-Ra. To by było po prostu na tyle. Była krótka recenzja i zwięzła. Mam nadzieję, że was przekonam do tej produkcji. Uwierzcie mi, będzie warto, żebyście obejrzeli wszystkie pięć sezonów. Tak jakby ktoś was namawiał do obejrzenia całego De Casa de Papel, czyli domu z papieru, albo nie wiem. Dobra, na pewno nie trzysta sześćdziesiąt pięć dni, ale w każdym razie bardzo wam dziękuję, że wysłuchaliście mnie do końca. I tym razem dałem już te sceny, które już powinny bardziej pasować. Przygotowałem się do tego o wiele bardziej pieczołowicie. Także mam nadzieję, że wam się spodobało. Skomentujcie, subskrybujcie, zapraszam też na Discorda oraz na grupę na Facebooku. I jeszcze jedno. Dam wam niespodziankę na samym dole listy. Ale <laughs> będziecie na pewno zachwyceni. Nie, nie będzie suchara na koniec odcinka. Będzie to... A, dowiecie się potem, jak wrzucę to pod film. Dostaniecie takiego bardzo fajnego linka. A ja teraz będę wam mówił ciao, pa pa. Do zobaczenia w następnych recenzjach.